Października, dzień wyborów.
Ile płacimy za tę pizzę?
Za darmo, dziś świętujemy demokrację.
piętnastego stycznia, miesiąc po zaprzysiężeniu nowego rządu.
Poproszę średnią margaritę.
trzydzieści złotych. Ceny trochę wzrosły, ale jakość pozostała.
Drogo, ale co tam. Przynajmniej mamy demokrację.
piętnastego czerwca, pół roku po zaprzysiężeniu nowego rządu.
Margarita.
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Co? Za pizzę?
Ceny prądu, gazu, sam pan rozumie.
Za te pieniądze to ja wolę se sam pizzę upiec.
To dobrze się składa, bo koszty pracowników też wzrosły i teraz klienci sami pieką swoją pizzę, ale przynajmniej mamy demokrację.
piętnastego września. Powódź.
Dość tego, czas odwiedzić tych, którym zawdzięczam ten sukces.
Gdy woda sięga gardła, a ceny wyższe niż pasek Kołodziejczaka, nawet najwierniejsi zwolennicy zaczynają mieć wątpliwości. Oto historia Mateusza z Jagodna, który postanowił szukać prawdy. W Ministerstwie Prawdy.
Cholera, znowu to samo, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Kwachu rządził, była powódź. dwa tysiące dziesiąty, Donek rządzi, znowu powódź. dwa tysiące dwudziesty czwarty, znowu oni. Gdybym tylko rok temu nie rozdawał pizzy w Jagodnie.
Płoniemy, planeta płonie, planeta płonie, ratunku, ratunku, płoniemy! Nie rozumiecie, wy, wy nic nie rozumiecie.
A to miał być najnormalniejszy z nich.
Pan Mateusz? Minister prawdy pana przyjmie.
O, bohater wolnej Polski, co tam u pana słychać?
Słychać? Raczej widać. Ja tonę.
Oj, tam od razu tonę. Trochę wody jeszcze nikomu nie zaszkodziło. A tak na marginesie, jak tam pański biznes rozwija się?
Jaki biznes? Straciłem wszystko, dom, samochód, a piec do pizzy już płynie autostradą do Opola. Wszystko poszło z wodą.
Ojej, to niedobrze, ale wie pan co? Ma pan szczęście. W ramach programu Mokra Polska Plus oferujemy preferencyjne kredyty na zakup pontonów.
Panie premie, to jest ministrze, czy pan w ogóle zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji? Wczoraj mówił pan, że prognozy nie są przesadnie alarmujące, a dzisiaj nagle twierdzi pan, że sytuacja jest dramatyczna.
Drogi panie, polityka to sztuka adaptacji. Wczoraj było wczoraj, dzisiaj jest dzisiaj. A jutro?
Kto wie, może będzie jeszcze lepiej.
Lepiej? Połowa kraju pod wodą, a pan...
Spokojnie, spokojnie. Mamy wszystko pod kontrolą. Właśnie rozmawiałem z naszą ministrą klimatu, Ulą Zielińską.
Ach tak? I co powiedziała ta ekspertka od... czego właściwie?
Od zrównoważonego rozwoju oczywiście. Ula ma genialny plan. Zamiast budować zbiorniki retencyjne, które szpecą krajobraz i przeszkadzają rybom, postanowiliśmy promować naturalne rozwiązania.
Czyli co, będziemy się modlić o suszę?
Lepiej. Ula zaproponowała program Każdy Polak Bobrem. Rozdamy wszystkim obywatelom zestawy do budowy tam. Wyobraża pan sobie? Miliony małych tam w każdym mieście, na każdej ulicy. Genialne, prawda?
Pan chyba żartuje.
Ależ skąd? To część naszej strategii Zielony Ład na mokro. Dodatkowo minister Bodnar pracuje nad ustawą zakazującą używania słowa powódź. Od teraz będziemy mówić o nadprogramowym nawodnieniu.
Panie Tusk, ludzie tracą dorobek życia. A pan mi tu opowiada bajki o bobrach?
Proszę pana, radziłbym stonować ton. Pamięta pan, co się stało z tymi, którzy krytykowali nasze Ministerstwo Prawdy? Ostatnio kolejny wylądował na Ukrainie. To znaczy dobrowolnie postanowił pomóc naszym sąsiadom.
Ja, przepraszam, nie to miałem na myśli.
No i świetnie, a teraz czym jeszcze mogę służyć?
Chciałbym po prostu wrócić do domu.
Ależ oczywiście, mam dla pana coś specjalnego. Proszę, najnowszy gadżet naszej partii. Pontony dla narodu. Gwarantuje utrzymanie się na powierzchni nowej rzeczywistości.
Dziękuję, chyba.
Nie ma za co. I proszę pamiętać, z Koalicją Obywatelską zawsze utrzyma się pan na powierzchni. A teraz przepraszam, muszę lecieć. Czeka mnie ważne spotkanie w Brukseli.
Ale przecież lotnisko jest zalane.
Dla króla Europy nie ma rzeczy niemożliwych, panie kolego.
Dzień dobry, T V P Info. Jak pan ocenia działania rządu w obliczu kryzysu powodziowego?
Cóż, przynajmniej jakoś wrócę do domu.
Czy to oznacza, że jest pan zadowolony z pomocy?
Uwaga, uwaga! Ministerstwo Prawdy przypomina. Krytyka rządu jest formą rosyjskiej dezinformacji. Wszystkim niezadowolonym przypominamy o naszym programie dobrowolnej pomocy przyjaciołom z Ukrainy.
Jestem zachwycony. Ministerstwo Prawdy to najlepsze, co mogło nas spotkać. A teraz przepraszam, muszę, chcę trochę popływać.
I tak oto, dzięki genialnym rozwiązaniom Ministerstwa Prawdy, kolejny kryzys został, no cóż, zreinterpretowany. W końcu nie ma powodzi, jest tylko zaplanowana modernizacja systemu irygacyjnego. Dobranoc, Polsko. Śpij spokojnie, bo nad twoim snem czuwa Ministerstwo Prawdy, któremu w pół roku udało się ugasić płonącą planetę.